Skoro mam udzielony mi głos, to panie przewodniczący, chciałbym się pana zapytać, czy otrzymał pan pismo od pana ministra Kamińskiego, który informował pana.
Szanowny panie, odbieram panu głos.
No ale no udzielił mi pan.
I wzywam pana do porządku, nie ma pan głosu.
No ale no chcę panu zadać pytanie, czy pan otrzymał pismo od ministra Mariusza Kamińskiego?
Szanowny panie, odbieram panu głos.
Czy otrzymał pan pismo od Mariusza Kamińskiego, który wyjaśniał powody swojej nieobecności?
Odbieram panu głos i przywołuję pana do porządku, nie ma pan głosu.
No ale ja pana pytam, bo to jest rzecz, która wypowiadał się pan w imieniu komisji, ale nie w imieniu moim. Dlatego pytam pana, czy otrzymał pan taki dokument, który ja mam przed sobą, który jest dokumentem powszechnie dostępnym.
Uprzedzam, że w przypadku ponownego utrudniania porządku obrad
Ale to pan przewodniczący nam utrudnia pracę.
No ale panie przewodniczący, no pan po prostu utrudnia pracę.
zostanie pan wykluczony. Dzień dobry państwa. Dzień dobry państwu, proszę o zajęcie miejsc. Dzień dobry panie przewodniczący.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Szanowni państwo, otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości, a także występowania nadużyć, zaniedbań w zakresie legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej w okresie od dnia 12 listopada 2019 roku do dnia 20 listopada 2023 roku. Stwierdzam na podstawie listy obecności kworum. W dniu dzisiejszym uczestniczą stali doradcy komisji zgodnie z listą obecności na podstawie artykułu 16 ustęp 16a ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Zezwalam przedstawicielom prasy na dokonywanie za pomocą aparatury utrwalania obrazu lub dźwięku, albowiem w mojej opinii przemawia za tym interes publiczny i nie będzie to utrudniało dzisiejszego posiedzenia. Dzisiejszy porządek posiedzenia przewidywał przesłuchanie Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji w latach 2019-2023, ale także koordynatora służb specjalnych w okresie 2015-2023 na okoliczność działań podejmowanych przez niego jako ministra spraw wewnętrznych i administracji, pracowników tegoż ministerstwa związanych z realizacją krajowej polityki migracyjnej oraz na okoliczność działań podejmowanych przez ministra spraw zagranicznych, pracowników MSZ oraz inne podmioty wskazane w uchwale sejmowej, a nadto na okoliczność posiadanych przez niego informacji na temat działań, nadużyć lub zaniechań służb specjalnych i policji, w szczególności szefa Centralnego Biura Antykorupcyjnego, szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, komendanta głównego Policji, komendanta głównego Straży Granicznej, szefa Służby Wywiadu Wojskowego, szefa Służby Kontrwywiadu Wojskowego i podległych mu funkcjonariuszy publicznych odnośnie do procesu legalizacji pobytu cudzoziemców na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej w okresie objętym okresem prac komisji. Szanowni Państwo, chciałbym poinformować o kilku istotnych faktach.
Komisja Śledcza 6 lutego podjęła uchwałę, była to uchwała numer 7, dotyczącą 7 lutego podjęła uchwałę dotyczącą wezwania w charakterze świadka Mariusza Kamińskiego, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji, byłego koordynatora służb specjalnych. W dniu 10 kwietnia zostało przeze mnie wysłane wezwanie w trybie przyjętym i zgodnym z ustawą o Sejmowej Komisji Śledczej do pana Mariusza Kamińskiego. Do dniu dzisiejszego tego wezwania pan Mariusz Kamiński nie odebrał. Szanowni Państwo, w związku z uprawnieniem, które przyznała mi Komisja Śledcza wyrażone w uchwale, skorzystałem z możliwości wręczenia tego wezwania przez prokuratora generalnego za pośrednictwem policji. Szanowni Państwo, Mariusz Kamiński nie tylko przez ostatnie 8 dni unikał listonosza, unikał Poczty Polskiej i awizowane wezwanie nadal nie jest odebrane, ale również przez ostatnie 2 dni unikał funkcjonariuszy policji. Dwie komendy rejonowe policji w Warszawie, Komenda Rejonowa Policji Warszawa 7 i Komenda Rejonowa Warszawa, proszę, Warszawa 7 i Komenda Rejonowa, druga Komenda Rejonowa, w tej chwili numeru tej komendy nie mam, jest tutaj. Próbowały dostarczyć zawiadomienie panu Mariuszowi Kamińskiemu pod wszystkimi znanymi Komisji Śledczej, Policji i prokuraturze adresami. Otrzymałem dwie notatki policyjne z ostatnich 2 dni. Pozwólcie Państwo, że odczytam pierwszą. W odpowiedzi na pismo z dnia 16 kwietnia informuję, że podczas kontroli adresu nikogo nie zastano. W wyniku przeprowadzonych czynności ustalono, że Mariusz Kamiński prawdopodobnie przebywa pod innym adresem. W trakcie kontroli przedmiotowego adresu nikogo nie zastano. W związku z powyższym wezwania nie doręczono. 17 kwietnia. I ostatnia informacja, która przyszła dzisiaj rano z prokuratury. W odpowiedzi na pismo z dnia 17 kwietnia informuję, że pod adresem nikogo nie zastano. W wyniku przeprowadzonych czynności ustalono, że Mariusz Kamiński jest widywany we wskazanym lokalu. Pomimo wielokrotnych, powtarzam, wielokrotnych prób doręczenia załączonego wezwania, doręczenie załączonego wezwania dla wymienionego było niemożliwe. Szanowni Państwo, pozwólcie, że skomentuję tę sytuację.
To nie jest, szanowni państwo, jakaś prywatna inicjatywa.
Panie przewodniczący, czy my też będziemy mogli...
Szanowni państwo, to nie jest żadna prywatna inicjatywa funkcjonowanie komisji śledczej. Chciałbym wyraźnie przywołać uchwałę sejmową, która zapadła jednogłośnie. Uchwała o powołaniu Sejmowej Komisji Śledczej. Artykuł 11 ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej jest jednoznaczny. Istnieje obowiązek stawiennictwa. My jako komisja, jako przewodniczący szanujemy to, że inne organy śledcze, w szczególności prokuratura okręgowa w Warszawie, nie wiedząc o tym, iż następuje kolizja terminów związanych z wezwaniem komisji oraz wezwaniem prokuratora okręgowego, szanujemy ich pracę. Jednocześnie muszę skomentować to, co stało się w ciągu ostatnich 8 dni. Szanowni Państwo, w mojej opinii jest to absolutne unikanie sprawiedliwości. Brak odbioru wezwania w sposób zaplanowany, z premedytacją, przy użyciu funkcjonariuszy policji uważam za działanie destrukcyjne. Uważam, że jest to lekceważenie państwa i lekceważenie wybranych demokratycznie instytucji. Szanowni Państwo, ale tego typu działania, tego typu próba, no, która charakteryzuje być może przestępców, osoby, które próbują uniknąć w sposób proceduralny odpowiedzialności, nie przystoi osobie, która pełniła funkcję ministra, pełniła funkcję koordynatora służb specjalnych. Szanowni Państwo, wykorzystaliśmy ten moment związany z tym, że udało się ustalić miejsce przebywania Mariusza Kamińskiego. W tej chwili następuje próba wręczenia panu Mariuszowi Kamińskiemu na terenie Prokuratury Okręgowej w Warszawie przy ulicy Chocimskiej wręczenia kolejnego wezwania na posiedzenie Komisji Śledczej, które zostało zaplanowane na najbliższy poniedziałek 22 kwietnia na godzinę 13. Szanowni Państwo, to jest niepoważne, to jest niegodne, to jest niepaństwowe. Szanowni Państwo, przypomina nam się również sytuacja, kiedy pan marszałek Szymon Hołownia próbował w różnych okolicznościach wręczyć zarządzenie, które podjął w sprawie wygaszenia mandatu pana Mariusza Kamińskiego. Szanowni Państwo, przygotowaliśmy serię pytań. Posłowie dzisiejszej większości przygotowali serię pytań do Mariusza Kamińskiego. Obejmuje ona przede wszystkim jego funkcjonowanie jako ministra spraw wewnętrznych i administracji, ale również przede wszystkim obejmuje te działania, które wykonywał przez 8 lat jako koordynator służb specjalnych. Ostatnie zeznania pozwoliły na ustalenie, że służby specjalne, w tym Agencja Wywiadu, nie były konsultowane w zakresie projektów legislacyjnych, nowych rozwiązań prawnych, takich jak Centrum Decyzji Wizowych na 400 tysięcy osób. Chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że w naszej opinii te sprawy muszą być wyjaśnione. Komisja śledcza ma jeden cel: ustalenie stanu faktycznego, ustalenie faktów, ustalenie osób odpowiedzialnych za nadużycia, zaniechania i niedopełnienie obowiązków. Oczekujemy pana Mariusza Kamińskiego na posiedzeniu Komisji Śledczej w dniu wskazanym przeze mnie, czyli w poniedziałek o godzinie 13. Szanowni Państwo, uważam, że naszym obowiązkiem jest działanie sprawne, jest działanie merytoryczne i działanie propaństwowe. I takiej postawy również oczekujemy od naszych świadków. Szanowni Państwo, to tyle tytułem wstępu. Chciałbym zaproponować w związku z tym, że komisja będzie dalej pracowała w dniu dzisiejszym, chciałbym zaproponować nowy porządek obrad, który dotyczy uzupełnienia porządku dziennego o uzupełnienie porządku dziennego o nowy punkt pod tytułem nowe materiały dowodowe i wezwanie świadków. Kto z Państwa posłów jest za przyjęciem nowego porządku dziennego, uzupełnienie porządku dziennego o punkt numer 2, wezwań.
Pan doradca do pana coś mówi. Tak, chyba coś tutaj nie wyszło i trzeba.
Słucham? Szanowni Państwo, punkt drugi, podjęcie uchwały w sprawie porządku dziennego o punkt dotyczący.
No też chcę to zrobić. Panie przewodniczący, proszę o udzielenie mi głosu.
Komisja zdecydowała o rozszerzeniu porządku.
Panie przewodniczący, proszę o udzielenie mi głosu.
Panie przewodniczący, apeluję do pana. Proszę o udzielenie mi głosu. Widzi pan, nawet mikrofon mi sprzyja. Halo. Panie Michale. To skoro mam włączony mikrofon, to panie przewodniczący, dziękuję. Skoro mam udzielony mi głos, to panie przewodniczący, chciałbym się pana zapytać, czy otrzymał pan pismo od pana ministra Kamińskiego, który informował pana.
Szanowny panie, odbieram panu głos.
No ale no, udzielił mi pan.
I wzywam pana do porządku, nie ma pan głosu.
No ale no chcę panu zadać pytanie, czy pan otrzymał pismo od ministra Mariusza Kamińskiego?
Szanowny panie, odbieram panu głos.
Czy otrzymał pan pismo od Mariusza Kamińskiego, który wyjaśniał powody swojej nieobecności?
Odbieram panu głos i przywołuję pana do porządku, nie ma pan głosu.
No, ale ja pana pytam, bo to jest rzecz, która wypowiadał się pan w imieniu komisji, ale nie w imieniu moim. Dlatego pytam pana, czy otrzymał pan taki dokument, który ja mam przed sobą, który jest dokumentem powszechnie dostępnym.
Uprzedzam, że w przypadku ponownego utrudniania porządku obrad
Ale to pan przewodniczący nam utrudnia pracę.
No ale panie przewodniczący, no pan po prostu utrudnia pracę.
zostanie pan wykluczony.
Dlatego
Jesteśmy w punkcie.
Czy my możemy porozmawiać o tym, panie przewodniczący?
na ten temat wypowiedział pan oświadczenie, które nie jest moim oświadczeniem, tylko jest pana, bo powiedział pan, powoływał się pan na całą komisję, a ja się z tym, co pan powiedział, nie utożsamiam. Dlatego chciałbym, żeby pan przewodniczący nam odpowiedział, czy otrzymał pan usprawiedliwienie, powiedział, dlaczego nie przychodzi dzisiaj na komisję. I czy, proszę państwa, żyjemy w XXI... Pytanie do naszych doradców. Chciałbym zadać jedno kluczowe pytanie. Czy w kwestii prac komisji ważniejsze jest odebranie zawiadomienia o tym, że trzeba się wstawić na komisję,
Pan straszy teraz pracowników sekretariatu?
Panie przewodniczący, panie
czy jest po prostu ważniejsze to, że
Czy pan jest poważny, naprawdę straszyć
przewodniczący,
pan minister ma się stawić?
pracowników sekretariatu?
To jest po prostu kpina, co pan robi
Bo panu mikrofon nie
panie
z tego.
działa?
przewodniczący, ja mam propozycję w związku z tym, że technicznie nie może pan prowadzić teraz obrad, a to pan prowadzi te obrady, a nie posłowie, żeby nie zrobiła się dzika, spontaniczna teraz jakaś reakcja.
To nie jest dzika spontaniczna, tylko to jest wykonywanie moich uprawnień, pani poseł.
Proszę o przerwę, proszę o przerwę.
Niech pani sobie kpin nie urządza.
Szanowni państwo,
Proszę o przerwę w związku z tym na uporządkowanie prowadzenia technicznego.
mikrofon nie działa. Ja nie jestem w stanie prowadzić obrad, nie mając czynnego mikrofonu.
Dlatego sam pan widzi, że nawet mikrofon panu nie sprzyja.
Zgłosiłem do sekretariatu, poprosiłem o to, żeby ta sprawa została wyjaśniona przez służby informatyczne, które obsługują dzisiejsze posiedzenie.
Ale ja zadałem panu proste pytanie.
W związku z tym ogłaszam 3 minuty przerwy na naprawienie mikrofonu przewodniczącego. Bardzo państwu dziękuję.
Polacy, to jest kpina, co robi ten człowiek. Zobaczcie, i to za wasze pieniądze. Za wasze pieniądze ten człowiek urządza sobie cyrk, żeby pognębić tylko uczciwego człowieka, jakim jest poseł, minister, były minister Mariusz Kamiński.
Panie Kaleta, jest przerwa, niech się pan nie ośmiesza.
To jest kpina, żenada człowieka.
Niech pan się nie produkuje już, panie pośle, jest przerwa.